Później były afery z ukraińskimi samochodami, byli, były wprost fejkowe jakieś tam wymyślone historie, dopisywanie historii do bogatych Ukraińców na drogich samochodach. Owszem, można zobaczyć gdzieś w Warszawie na ulicy Ukraińców jeżdżących samochodami, którymi uciekały, uciekali z wojny. No ale jakby w Polsce wybuchła wojna, to osoby, które są bogate, prowadzą firmy i mają drogie samochody, również by uciekały własnymi samochodami, a nie jechały, nie wiem, na rowerze czy, czy, czy tramwajem, bo innej możliwości nie było. Jedyna możliwość wyjechać z miasta, które jest pod ostrzałem, to wyjechać własnym samochodem. No i ktoś te samochody później sprzedaje, ktoś jest w stanie sobie poradzić tak, że nie musi tego sprzedawać. Są różne sytuacje. Ale ja też pamiętam i nigdy nie zapomnę tej sytuacji, um, którą mi opowiadała jedna pani z obwodu charkowskiego i właśnie ja ją poznałam już w Warszawie jako uchodźczynię. Coś rozmawialiśmy na zupełnie inny temat. Ja nie wiedziałam, jaki ona ma samochód, ale ją od dłuższego czasu znałam, bo ona przychodziła na nasze akcje, bardzo się udzielała, segregowała pomoc na magazynie, pomagała innym uchodźcom, które przyjeżdżają, uciekając od wojny i tak dalej. I później jeden raz zobaczyłam, jak ona przyjechała dość drogim samochodem. No i tak pół żartem, pół serio pytam, mówię, kurde, a ty tu masz taki samochód, ja nawet nie widziałam i mogłabyś go sprzedać, jakieś mieszkanie w Polsce kupić czy coś, to tak nawet, nie wiem, nie myśląc tak naprawdę, nie zastanawiając się jakoś głęboko, po prostu rzuciłam do niej takie pytanie. Na co ona mi powiedziała coś takiego, co po pierwsze absolutnie mnie zamknęło, a po drugie dało mi do myślenia i myślałam o tej sytuacji jeszcze przez kilka tygodni. Ona mi powiedziała, że nie, absolutnie nigdy w życiu nie sprzedam tego samochodu za żadne pieniądze, dlatego że ja pochodzę z obwodu charkowskiego. Moja miejscowość była okupowana. Mój dom, moja firma, którą prowadziła, członkowie mojej rodziny i pracownicy mojej firmy zostali podczas okupacji zabici. Ja miałam szczęście tym samochodem wydostać się z tamtego piekła. Dojechałam tym samochodem do Warszawy.